Siemanko, i dzisiaj gramy w szkołę! No, w szkołę! Jak chcecie z tego serię, to piszcie w komentarzu. I jak chcecie serię z Ksawerem, to piszcie oczywiście w komentarzu. Ja będę grał z Ksawerem. A my dzisiaj gramy w szkołę. Tylko sobie podgłośnię dźwięki. Problem słychać. Dobra, a my zaczynamy. Co to jest? Dobra, tutaj jest jakieś dziwne. Powiedzmy. Czemu? To jest Cool Kid! Cool Kid! Wow!
A jak dołączę do ciebie, to od razu będę w klasie?
Dobra, widzowie, to jest Cool Kid. Czekajcie, widzowie, coś do mnie brat mówi. No, chyba tak. Dobra, widzowie, Ksawery do mnie dołącza.
Corpo anguria striscia frutto drillo nel profondo palude.
<laughs> Co to jest? Glorbo Fruttodrillo! Co to robi Lili? Co to się dzieje, moi drodzy?
Monkey, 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 uci, orci, panzi, panzini, bananini, bananucci, monkey, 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 uci.
Co się tutaj dzieje?
Cocosini, po, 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 pa, bim.
<laughs> Lubię tą grę.
Jakąś kartę.
Dobra, jakąś cutscenkę tu zrobię.
Co wy tam robicie?
Dawaj! What? Cool Kid to robi!
Go stupid. Go crazy, yeah. Go stupid.
Co tu się dzieje? Przestań, babo. Dobra, to jest najlepszy odcinek mojego życia. Dobra. <laughs> Ja się śmiałem. Dobra.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye. Do you understand?
Co tu się dzieje? Ej! Taniec jakiś jest.
Things that creep and crawl.
Dobra. Ej, fajna muzyczka, nie?
Things that go bump in the night.
A jakieś kołosanki chcę włączyć.
A spooky, scary fright.
No okej. Ej, Cool Kid ma najlepsze. Co tu się dzieje? A, co się dzieje? Dobra. Sprawdź telefon. Ej, ja sprawdziłem telefon mój. Dobra. Ej, czemu wszystko jest zablokowane? Ej, ja mam mało pieniędzy.
To się zeżygała.
A ja już nie mam pieniędzy, wiesz. Ej, mamy przypał, bo nie mam pieniędzy.
Ja mam 66.
A stary, nie mam pieniędzy. Ja mam tylko 10.
Ty krzyknąłem!
A ja śpię!
I ona zrobiła stop Ksawery i czaszkę napisała. I wykrzyknik.
No. <laughs> A gdzie to jest? Krzyk. A jak ona pierła? <laughs> Nie wiem, co robisz. <laughs>
Bad teacher. School more like prison.
Co on robi? I dobra, ja robię losowe działanie. Zostawcie łapkę i sobie z dzwoneczkiem, a my robimy losowe działanie. Co ja zrobiłem? Ej, Ksawery, co ja zrobiłem? Kiedy ja będę?
Samolotem, samolotem.
Nie no. Ej, ja zrobiłem na jedną gwiazdkę, a ty?
Ja zrobię na 5. Czyli możemy jej wyrzucić ten.
Ja prawie ją wywaliśmy, tak? Dobra, ja coś napiszę.
Wiesz, dlaczego niektóre masz zablokowane? Bo masz za mało punktów.
Wiem!
No.
Ej, napisałem XD. Ej, patrz to. Patrz.
No.
Ej, patrz na sad.
Yes.
Ej, stary, ja napisałem tylko XD. <laughs> Co on robi? Ej, zrobiłem ten! Żyćką.
Pisałeś to?
Co? Ełe?
No ja to zrobię.
No ja to zrobiłem też. Ej, to jest fajne.
Śmiałem się.
Daycare center or what?
No nie, to jest Lili, Lila, Rila. Jak oni to robią? Co oni robią? <laughs>
Ej,
Co?
jak zrobić prezentację?
Nie wiem, ale dobra, ja robię swój mam notatki.
Chimpanzini, bananini, bananucci, monkey, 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 ucci, or chimpanzini.
Czemu to jest szympanzini bananini? Ej, patrz to. Tyk. Dobra, patrz.
Ja robię blonder.
5 plus. Ja napisałem na czacie 5 plus. I HT, LOL. Ej, wszyscy piszemy LOL na trzy bandy. Okej? Okay? LOL. Dobra, ja sobie kapsla włączę.
No.
I stary!
Yes.
Patrz to. Patrz. Gdzie tu jest ten? Gdzie tu jest Brainrot? Ej, mogę puścić UW za 25 punktów. Puściłam UW! Słyszałeś? Dobra, a gdzie jest Brainrot?
Tutaj to
A gdzie jest Brainrot?
Sus.
Ej, słyszałeś ten tu?
No. Oślepnij, no.
I stary.
Subscribe to or have bad luck.
Ej, jak puścić? A, tu są mamy, dobra. A gdzie jest Brainrot? Ej, stary, gdzie jest Brainrot?
Chicken.
Ej, ja puściłem Chicken Jockey.
Chicken jockey.
Słyszałeś Chicken Jockey? Puściłem Chicken Jockey.
What the Sigma?
Ej, puściłem Moto Sigma. Taniec. I'm Mr. Beast. Gdzie jest Brainrot? Tu jest!
Never mind.
Liri Cappuccino.
No to wróciłam, płaczę.
Tralla.
No i
<laughs> Ej, patrz to.
Okay.
A ja puściłem OK. Co tu się dzieje? Jakiś taniec! Że jak zostawicie 1000 łapek w górę, to zrobię kolejny taki odcinek z Ksawerym. To jest fajne. Ej, stary, ja zbieram na ten. Ej, stary, ja zbieram na tego. Tung, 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 sahur jest za... Glorbo, frutto, frutto, Glorbo, frutto drio. Czy terenowy, bananowy, szimpanzini, bananini.
Why you bully me?
Ej, stary, ja zbieram na tralla.
Baba Booey.
Kto to powiedział, Baba Boy?
Baba Booey.
Chimpanzini, bananini, bananucci, monkey, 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 ucci, chimpanzini.
Ej, ja chcę być. Co tu się dzieje?
No! No! No!
Are you running?
Kto krzyczy no? Bra.
ile masz punktów, bo ja
Chicken jockey.
315 to stary.
kamerę
Kup w memach! Kup w memach tego tralala, tralala, okej?
Tralalero tralala, tralalero tralala.
Tralala. Widzowie, najlepszy troll tra. Nie, najlepszy jest. Nie powiem wam 10 razy jaki jest power.
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
Kto?
<laughs> Co tu się dzieje?
Huh? Yes.
Serio, ja kupuję. Patrz to. Ej, chcesz zobaczyć, co kupuję? Chcesz zobaczyć, co kupuję? Patrz na mojego skina, okej? Patrzysz? Patrzysz na mojego skina? Koniec odcinka.
Tung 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 sahur.
Tung sahur. Tung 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 sahur.
Tung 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 sahur.
Nie no, to był najlepszy tung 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 sahur. Jak chcecie więcej odcinków, to piszcie w komentarzu. Pa, pa. Kliknijcie sobie tutaj ten w lewy odcinek, gdzie spróbowałem zrobić coś w Roblox, a tu w Minecrafcie. Tutaj jest Minecraft albo Roblox. Pa, pa!